Dzień dobry, z tej strony Wejfelek po bardzo długim okresie, kiedy nie nagrywałem, tak mówię, z tej Wejfelek, a to obiecana przeze mnie, w sensie już miałem długo w planach nagrać Twierdzę Krzyżowiec edycję ostateczną. Tak wyszła edycja ostateczna w piątek, kiedy to nagrywam, jeśli się nie mylę, czyli dwudziestego piątego, ale chyba już była te wcześniej przecieki jakieś były tej gry. Że chyba niektóre osoby dostawały w playtesty, możecie sobie zobaczyć w niektórych kanałach. W każdym bądź razie, no w końcu jest odświeżona wersja Twierdzy Krzyżowiec. Jak możecie zobaczyć, tutaj już mamy różne zmiany graficzne. Największym właśnie to jest grafika. Jest na razie to wersja jeden kropka zero, aczkolwiek mają wejść jakieś nowe update'y, co możecie zobaczyć, że będzie jesienna i wiosenna. Jeśli ktoś się spyta, dlaczego mam angielską wersję, otrzymałem akurat od, od mojego kuzyn... nie kuzyna, przepraszam. Mojego znajomego Mateusza z Anglii, za którego serdecznie pozdrawiam, dostał wersję właśnie angielską. Można chyba jakiś tam zmienić polski, ale nie będę chyba tego szczerze mówiąc zmieniał. W każdym bądź razie, co ta gra zmienia? Oczywiście szatę graficzną, dodaję czterech nowych botów, zaraz możecie zobaczyć.
Choose your adversary.
Mamy dwóch nowych przeciwników, mamy tutaj Perłę, to jest bratanica Ser Długoręki. Wartownik, jeśli pamiętacie, to jest ten z pierwszej wersji mm, Twierdzy Krzyżowej, to ten, co stoi i macha nad mieczem. Bedu-, Nomada to jest beduiński jakiś przywódca. I Kahinę. Ma, bo nie zobaczyć, mamy dwie kobiety. Pierwszy raz mamy dwie kobiety. I to jest, są, nie, to jest europejski, to jest europejski, a to są bo arabscy przeciwnicy komputerowi. Tutaj mamy jakieś specjalne tam moce, tutaj w takich skirmishach. Nowość jest taka, tak wejdźmy sobie ustawić. Nowe szlaki krzyżowców, na które będę się skupiał. Tutaj mamy nowe...
Leave the trail before the sands run out.
Dobrze, dobrze, dziękuję. Mamy nowe szlaki krzyżowców, na którym będę, będą odcinki, czyli będzie tutaj równo dwanaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa odcinki z nowych szlaków. Mamy coś dla mnie specjalnego, czyli historyczne kampanie. Tutaj mamy te pierwsze podstawowe, które dobrze znamy z pierwszej, z pierwotnej wersji. I mamy nowe, na którym będę się głównie skupiał. No tutaj sandbox, czyli buduję jakieś scenariusze, że sami budujemy i tak dalej. Mapy, ten multiplayer to jest bardzo fajna rzecz. E, trzeba to, to nie trzeba dodawać Game Ragerów, tak jak kiedyś, tylko od razu można ten wbić hasło i grać z ziomkami. Ja oczywiście ziomków nie ma, bo każdy ma mnie w dupie niestety.
No i tutaj mówię, to są update'y, więc może na szybko ja wam pokażę hmm, na podstawie pierwszej misji, tak tutaj przeszedłem, e, jak wygląda po prostu ten szata graficzna, tutaj właśnie były zmienione, e, tak, Big Smoke, e, ten. Za każdym razem muszę Z sobie klikać, żeby odnawiać. No jak widzicie, po prostu już tutaj budynki, niektóre miejsca wyglądają inaczej.
Needs to be placed adjacent to the
Budynki akurat niektóre są bardzo ładnie pokazane, na przykład no koszary tak widać kamienne, ceglane. Jednostki bardzo się z-, trochę zmieniły.
الشفرة حادة.
Chociaż czekajcie, yy, muszę sobie zmieniać jeszcze w ustawieniach z zoomy. Hmm. No. Ja to nie chciałem na scrolla jakoś zrobić sobie ten hotkeys. Ja mam tutaj nowe ustawienie niby, to może ja bym, nie będę sobie zmieniał, tylko to tu sobie muszę pozmieniać, bo nie gram na moim normalnym sprzęcie, tylko na innym. No to zaraz sobie to zmieniam. Dobra.
الشفرة حادة.
No, tu nowe, no to są jednostki, ale inne,
مولاي. أو أمركم.
الشفرة حادة.
مولاي.
e, inaczej oni wyglądają, jeśli możemy sobie zobaczyć. Muszę się pobawić później w ustawieniach. No inaczej po prostu wygląda.
مولاي.
Niewolnik, a tutaj zrobię po prostu.
الشفرة حادة.
Europejskie także się zmieniły, ale no to musiałbym znowu zrobić nowe jednostki, po prostu mam tutaj kuszników, włóczników zbrojnych, pikinierów. Rycerze bardzo mi się podobają, szczerze mówiąc.
Weapons needed, sire.
الشفرة حادة.
I w wersji, e, jak będziemy przechodzić nowe szlaki,
الشفرة حادة.
o, to atakują, to do, są dodane nowe jednostki, bo osiem nowych jednostek jest, ale to dopiero jest wykorzystane w momencie, kiedy zaczniemy robić tę najnowszą kampanię, więc wtedy będę mógł wam pokazać najnowsze tam burzycieli, jednostki, które...
نحييك. أؤمرنا.
A zobaczmy, jak ogień wygląda.
بالتأكيد. بالتأكيد. ما هو رهان؟
We are under attack.
أؤمرنا.
A message from the Sultan.
The red sky approaches the Sultan's fortress.
Nie pierdol, że tak mało. No podpalcie ten kamieniołom.
Message from the Sultan.
As all must sleep the sleep of the ancients, so must good Sultan.
No ogień akurat fajnie wygląda, jak spojrzeli. Może udało wam się spojrzeć, więc... No szata graficzna to jest największy po prostu... Największa myśl, która była, ciążyła na... Ojlak. Na twórców tej gry. Mi się osobiście podoba. Znaczy w niektórych może kwestiach niezbyt. Mm, budynki niektóre, albo na przykład kruszenie murów przez katapulty, to także warto dodać, jest Twierdza Krzyżowiec, Twierdza Krzyżowiec Extreme dodany i będzie ten pasek. Ale no musicie sami sobie pograć grę. Gra aktualnie chyba kosztuje na Steamie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt złotych, więc to jeszcze nie jest tak drogo. Ja czekam na, na, na wypłatę, więc wiecie, muszę jeszcze czekać z pracy na wypłatę. I cóż, to jest pierwszy odcinek. Jeszcze za chwilę zaczniemy nową część, czyli kampanię historyczną i tam zaczniemy się bawić tak naprawdę. Także cóż, zaczynamy najnowszy ten, serię Twierdzy Krzyżowiec. Jeszcze będę dodawał, myślę, odcinki coś tam z C S-a, chociaż tego dawno nie będę grał, bo się spytać, czemu w ogóle ja tak późno nie nagrywałem. E, aktualnie jeszcze trwa u mnie przeprowadzko, przeprowadzka a la remont, więc trochę to jeszcze u mnie potrwa. Jeszcze muszą niektóre meble dotrwać, ale to wiecie. To jeszcze niektóre meble, nam krzesło, głównie łóżko. Aktualnie śpię na materacu. Także cóż, no, za chwilę wrócę do was z kampanią historyczną.